Co jadłem i robiłem na wakacjach w Turcji? Śniadanie zjedliśmy w hotelu, mieszkałem w małym kameralnym obiekcie prowadzonym przez turecką rodzinę i to właśnie oni przygotowywali nam domowe posiłki z lokalnych produktów. Po śniadaniu pojechaliśmy zwiedzać punkty widokowe na wzgórzach Kapadocji i ten widok naprawdę zapierał dech w piersiach. Obiad zjedliśmy w restauracji z bufetem typu płacisz raz i jesz ile chcesz. Wziąłem sobie kurczaka, rybę przypominającą śledzia i taką zapiekankę z makaronem i beszamelem, która była naprawdę świetna. Na deser wziąłem kilka nasączonych słodkim syropem tureckich ciast. Mam wrażenie, że one wszystkie smakują podobnie, chociaż to z karmelem na górze było najlepsze. Po obiedzie pojechaliśmy zwiedzać dalej, a przed powrotem do hotelu poszedłem jeszcze na drobne zakupy. Tutaj jeszcze mała przekąska przed kolacją, na którą pojechaliśmy do restauracji na tak zwany Turkish Night. Wyglądało to jak polskie wesele, tylko zamiast wesela były pokazy taneczne. Oczywiście było dużo pysznego jedzenia, ale kto mi wytłumaczy, co to jest? To chyba jakaś marchewka z majonezem czy coś. W każdym razie to mi nie podeszło, ale kurczak z dania głównego był bardzo dobry. Na dziś to tyle, widzimy się w kolejnym.